Cześć moi drodzy, witam Was na portalu videotesty kropka p l. Ja jestem Dawid i zapraszam Was dzisiaj do poradnika, który się pewnie przyda jeszcze wielu z Was. Mowa dzisiaj o przegrywaniu takich starych, jeszcze archaicznych kaset V H S. Pewnie może część z Was, z naszych widzów, czytelników czegoś takiego w życiu nie używała. Na płyty D V D, jak to przekonwertować, jak w ogóle do tego zabrać i co nam będzie potrzebne przy użyciu tego sprytnego urządzenia od Cabletecha Video Grabber. Zapraszam. Na początek to, co potrzebujemy, no to jest oczywiście nasze sprytne urządzenie Video Grabber. To jest stosunkowo samo urządzenie niewielkie. Druga rzecz niezbędna to jest oczywiście sprawny odtwarzacz kaset V H S. Może to być z funkcją nagrywania lub nie, nie ma to większego znaczenia. Do tego potrzebujemy z urządzenia ten tylko niewielki kabelek, którym podłączymy urządzenie do komputera, a następnie kable razem do V H S. I zobaczcie, oczywiście sam odtwarzacz, tutaj wezmę na chwilę no, tą kasetę, którą będziemy przegrywali. E, posiada oczywiście cincze takie same dokładnie jak te, które są w urządzeniu, dlatego niezbędne będą nam kable e, takie, które pozwolą nam na podłączenie e, tych dwóch elementów. Ja zaraz od razu to zrobię, tak żebyście widzieli. Pamiętajcie, żeby nie pomylić odpowiednich wejść, wyjść. Te są odpowiednio oznaczone audio oraz wideo. Wideo najczęściej jest żółte. W przypadku wyjścia audio zwróćcie uwagę, że tu jest tylko jedno wyjście, czyli mamy dźwięk tylko i wyłącznie w mono. Dlatego niezbędna będzie taka przejściówka, który, która nam rozdzieli sygnał na dwa kable. Jeden wkładamy tutaj, teraz już mamy dwa cincze i podłączamy sobie je do urządzenia. One mają ten sam kolor, nie ma znaczenia, gdzie podłączymy czerwony, gdzie podłączymy biały, ponieważ dźwięk i tak będzie mono, tyle że rozdzielony na dwa kanały. Następnie drugą końcówkę łączymy z czerwonym i z białym na urządzeniu. Tu już możemy oczywiście kolorystykę sobie zachować, w sumie bardziej dla wyglądu niż dla funkcjonalności. I w ten sposób mamy podłączony już dźwięk do samego urządzenia. Teraz pozostaje nam podłączyć audio. Korzystamy z tego samego kabla, jeżeli macie oczywiście pojedynczy, lepiej skorzystać z pojedynczego i podłączamy sobie obraz wideo. Kolor tutaj nie ma znaczenia, czy to będzie biały czy czerwony. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli tu do odtwarzacza kaset podłączacie czerwony, to do urządzenia, do końcówki odpowiedzialnej za przesyłanie obrazu, czyli do żółtego, również podłączamy czerwony. No bo inaczej wiadomo, sygnał płynąłby białym, a podłączony był czerwonym. Całość odtwarzacza jest już podłączona do prądu i na razie nam to wystarczy. Urządzenie de facto gotowe jest do podłączenia już do komputera.
Teraz tak przygotowane urządzenie wystarczy podłączyć do wolnego portu U S B. Możemy to zrobić zarówno do U S B trzy zero, jak i dwa zero, ponieważ samo urządzenie wykonane jest w standardzie U S B dwa zero. Żeby przygotować system, wystarczy teraz zainstalować trzy elementy. Sterowniki, program Showbiz D V D, ten będzie służył nam do przechwytywania obrazu oraz do jego zapisu na dysku, a później Media Converter, ten już będzie nam służył do skonwertowania i zapisania lub wysłania nawet od razu na serwis YouTube zapisanego materiału. Teraz odpalamy sobie program właśnie Showbiz. O, chwilę zajmie. I teraz tak, przechodzimy do przechwytywania obrazu z kasety V H S, czyli tak, mamy kasetę, tak, wybieramy zakładkę fotografowanie, następnie z listy źródło wybieramy nasze urządzenie VideoGrabber. Tutaj mamy podstawowe ustawienia, między innymi formatu obrazu, możemy od razu sobie ustawić na szesnaście na dziewięć. Wkładamy kasetę z materiałem, który chcemy przegrać, oczywiście to może równie dobrze być jakaś rodzinna pamiątka. Na dole mamy format zapisu, w jakim będzie zapisywany obraz, a tutaj okienko podglądu.
A jednocześnie fascynują.
No, trochę sobie pozwolę ściszyć.
Niewiele się przeciwstawić.
Tak jak słyszycie, jest głos, jest dźwięk i teraz, kiedy mamy przygotowany już materiał, możemy przystąpić do jego przechwytywania. Wystarczy tylko wybrać opcję fotografowanie. W tym momencie zaczyna być zapisywany obraz. W momencie, kiedy mam jakiś ciekawy kadr, który później chcemy użyć na przykład do wykonania okładki, wystarczy nacisnąć ten biały przycisk, który znajduje się na urządzeniu, aby wykonać szybki screenshot, który potem będziemy mogli użyć właśnie na przykład do wykonania okładki. Sam yy, screenshot, który wykonaliśmy, pojawia się nam na dole, tutaj przy podglądzie. Kiedy zatrzymamy sobie nagrywanie, mamy przegrany już nasz materiał, on będzie już dostępny do wstępnej obróbki i widoczny tutaj na dole. Pozostałe screenshoty jak najbardziej są również widoczne do naszej dyspozycji. Okienko przechwytywania możemy sobie zamknąć i teraz możemy śmiało przejść już do okna edycji, gdzie mamy do wyboru zarówno screenshoty, które wykonaliśmy właśnie w bardzo prosty sposób tym jednym przyciskiem, jak i nagrany materiał, który możemy sobie odtworzyć, podejrzeć i przeprowadzić jego prostą edycję. Gdzie zapisany jest materiał? No, jeżeli nie wiemy, jeżeli nie widzieliśmy wcześniej tych ustawień, możemy po prostu wejść w właściwości danego pliku, a następnie podejrzeć jego lokalizację. W moim przypadku jest to zapisane wideo użytkownika, czyli przechodzę sobie do mojego wideo i zobaczcie, tutaj mam dostępny zarówno sam plik, jak i screenshoty. W całkiem dobrej jakości i dość dobrej rozdzielczości, jak oczywiście na jeszcze stare V H S-y. I Plik zapisany w formacie M P dwa, którym bez problemu otworzymy na przykład Media Playerem. Jakość jest naprawdę dobra. No i co tu więcej, teraz pozostaje nam edycja. Do edycji możemy użyć, jak już wspomniałem, zarówno prostego programu, również Showbiz, którym przechwytywaliśmy. Możemy tutaj dodać różne efekty do wideo, możemy dodać teksty, a następnie możemy skorzystać z programu Media Converter cztery Platinum, który był również dodany do urządzenia, po to, aby przekonwertować nasz plik zarówno w formacie na konkretne urządzenie, przesłać bezpośrednio na YouTube lub wypalić sobie w formacie A V, C H D lub po prostu nagrać płytę D V D. Tak jak widzieliście, to niewielkie, naprawdę niewielkie urządzenie, które kosztuje około stu złotych, w bardzo prosty sposób pozwoli nam szybko, bezkonfliktowo, w bardzo komfortowy sposób zapisać nasze stare kasety V H S w formacie cyfrowym. Dodatkowo dzięki temu sprytnemu przyciskowi jesteśmy w stanie wykonać szybkie ujęcia poszczególnych kadrów, żeby je później wykorzystać. To, moi drodzy, jeszcze nie jest recenzja tego urządzenia. To był poradnik, który ma, miał Wam pokazać krok po kroku, jak podłączyć odtwarzacz i jak skorzystać z tego urządzenia. Natomiast na samą recenzję jeszcze chwilę poczekacie. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.